Siemano wszystkim, zaczynam odcinek. Dzisiaj wam pokażę, co nowego zrobiłem w ogóle w Minecraft i co będzie w Minecraft nowego u mnie. Jak, jak widać stąd od razu jest taka wieża z kobla. Oczywiście przed nagraniem musiałem spaść. I pójdziemy przy okazji po mojej temy, a przy okazji wam opowiem, co tam jest zrobionego w ogóle. Tam miał być w ogóle mob spawner taki inny niż wszystkie. Wejdziemy tu na górę na chwilę. Zaraz pójdziemy po, mo po mojej temki, a bo niestety musiałem przed odcinkiem zginąć od razu, tutaj skakając. Tam mam moje itemy, jak widać. Tu wam pokażę, co tutaj zrobiłem. Tu jest zejście z tego... Jak to nazwać? Z takiej wieży dużej? Taka tam można obserwacyjną, można powiedzieć, wieża, a w środku jest mob spawner, tak jakby. Ale niestety nie, nie spawnił. Jakbyście mogli mi doradzić, co tam można zrobić. Czy ma być mob spawner, czy coś innego. W tej, w środku tej wieży oczywiście. Tutaj moje wejście. Tutaj obszar wokół tej wieży. Mostek taki prowadzący do wioski N P C-ów, tam dalej jest. Pokażę wam. No, na chwilę jeszcze coś zrobię szybciutko, wyłączę. No, to wyłączę, bo nie, kurde, pyk. Wyłączę checkpointa tego, że zginąłem. Schodzimy na dół. Ja już dzisiaj naprawdę nagrywam chyba trzeci raz w ogóle ten odcinek, nie mogę nagrać. Prawda, są jakieś problemy. Chyba żeby znowu nie spadł. Bo wam pokazuję to teraz. Głównie z kobla. Pokażę, pod tym wszystkim jest tak zwana kopalnia. Tam głównie wydobywa się jedynie kobel. Głównie kobel, bo troszkę śladowe ilości żelaza, złota i i i i i i kurde nie wiem czego. I węgla oczywiście, kurde, ja to tego lubię czasami, nie? Czy to pomieszczenie wam się podoba? Proszę w komentarzu napisać, czy wam się odcinek podoba. Się tutaj mam oczywiście to ten mob spawner, tam ciemno jest. Zaraz wam to pokażę, ale oczywiście jeszcze zapomniałem wziąć itemków, które niestety zgubiłem podczas spadania. Dokładnie są tutaj. O, wszystko się tutaj rozdupcyło.
O, drewno zebrałem, a to to jest standardowe po zmianie, zmianie wersji na jeden pięć jeden znowu muszę niby wykonywać te zadanka. Czyli te osiągnięcia, bo pokażę to, to, czyli to, nie, nie to, statystyki, mm, osiągnięcia to. Bo wierzcie, że ja to miałem wykonane wszystko na maksa w ogóle te zadania, ale niestety po każdej zmianie aktualizacji Minecrafta muszę, chciałem zawsze aktualizować, usuwało mi się osiągnięcia. Mam, mam nadzieję, że wszystko co zebrałem. Level niestety miałem dwadzieścia osiem tego leveli. No to jak z góry to wygląda. No wejdziemy na górę, to pokażę wam. Ale to zaraz. Jak wam się podoba, to proszę, proszę. Mam nadzieję, że wam się w ogóle odcinek podobał się w ogóle. O, tutaj dlatego łazi tutaj, dobra, nie będziemy tutaj stać długo. Bo tutaj armia zwariowanych creeperów i innego. Tutaj specjalnie tak zrobione. Z tym, żeby tak ładniej wyglądało w ogóle. Już trzeci raz w ogóle nagrywam ten odcinek, nie mogę go nagrać, <laughs> nie wiem dlaczego. Jak nie problem z nagrywaniem, o. Dobrze, że jest krata. Klipuś. Chyba jeszcze tam stoi. Dobra, wejdę, wam pokażę jeszcze może kawałek kopalni, bo nie pokazywałem wam, jak to wygląda, jak zejście do tej kopalni wygląda. Niby zwykłe jest, nic nowego tak naprawdę, tak wam powiem. Ale czy wam środek się podoba? Prosiłbym was o jakiś komentarz, o ocenę w ogóle tego odcinka. Tu co mam w skrzynce, to jakieś tam pierdoły. A w następnym odcinku będzie coś dla pewnej osoby o imieniu Karolina. Ale to poczekamy. Tutaj jest oczywiście ta kopalnia, tutaj głównie kobel, tak jak mówiłem, się wykopuje. Diaksów raczej się nie zdobywa tutaj. Bo tutaj tyle tam gdzieś w głębi już na samym dole przekopałem i ani jednego diaksa nie było. Może takie miejsce po prostu. A, jeszcze wejdziemy do mojego niedziałającego mob spawnera. Czyli tutaj.
Oczywiście jak zwykle nie mam niczego, co mogłoby mi przydać się. Dobra, to jest mob spawner tak zwany. Nie, to nie jest do końca mob spawner, ale chciałem, kiedyś tutaj spadały potworki, jak była woda tutaj w ogóle. I doradźcie, czy, czy da radę tutaj tak zrobić, żeby to był mob spawner takiego typu, żeby spadały stamtąd. O, zgasło. Dobra, nie będziemy nad tym głowić. O, może w ogóle tutaj tak inaczej będzie. O nie, a nie. Dobra, i będzie tak. Tutaj na razie nic się nie spawni już od dłuższego czasu. Jeszcze tam na początku coś się to spawniło, ale tak to już... Nie wiem, i doradźcie mi, czy tu ma być mob spawner, czy tu coś innego po prostu w tej wieży zrobić. Może jakieś... Nie wiem, może wieżę obserwacyjną, nie wiem. Tego, no jest niby wejście na górę i można coś obserwować, ale... Czy by tu zrobić... O, ja chyba spać znowu mogłem. Już mam dosyć dzisiaj spadania, tutaj. Już nic, tu, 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 o, tam jest dynie, takie miejsce widzę. Tutaj po prostu od samego początku tak były. Tutaj jest oświetlenie, bo tutaj gdzieś kopałem kobla też jeszcze trochę. Tutaj takie jakby jeziorko zrobiłem. Tutaj mostek, tutaj takie ogrodzenie. A ja jestem oczywiście na wieży z kobla głównie. Nie, ostatnio polubiałem robić rzeczy z kobla. Sobie zejdziemy tędy. I... Ojej. Dobra, pozbyłem się dziada. Tutaj też jest, przez drzewka też można zejść tam na dół. Nie wiem, czy wam się podobają drzewa przy koblu. Coś mnie... Dobra. Te poda, nie wiem, ja się zastanawiam, czy ja na niektóre odcinki nie będę po prostu wyłączał tych potworów, bo mi to troszkę przeszkadza po prostu. Ja rozumiem, że mogą latać te potwory. Ja gram oczywiście na poziomie klasa światowa. Nie klasa światowa, tylko trudny. Niestety psuje mi to wszystko, widzicie, jak widzicie. Albo po prostu lata tylko w dzień i mieć łóżko przy sobie, bo szkoda po prostu tutaj tych drzewek, po prostu teraz spadłem, creeper mnie zaatakował i nie wiem, jak wam ogólnie to podoba. O, leci, leci, już, już się kurwa cieszy. Chuj jeden. A przepraszam, nie, nie, nie wolno przeklinać się na odcinku. No to wygląda od tej strony to tak.
Niestety, creepery są trochę czasami dokuczliwe i zastanawiam nad tym, żeby, żeby na czas odcinku wyłączać w ogóle potworki. Bo jednak to jest trochę mi przeszkadza, bo człowiek chce nagrać porządnie dla was odcinek. Co zrobiłem naprawdę fajnego w Minecrafcie. O Boże, ile was tutaj jest. Dobra, nic się tutaj. Patrzę, nie, nie wiem tutaj. Ojej, ojej. Ach, te klipery i te łażące gówno. To zrobiłem te, to zrobiłem nowego w tym Minecrafcie ostatnio. Nie wiem, ocencie, czy wam się to podoba. Czy robić tory, dobra, za, przepraszam. Czy robić tory tam dalej? Ja nie wiem, to to anarchia jakaś? Spierdalać stąd. Ja nie wiem, nie wiem, kurwa, co tu się dzieje, kurde. Chyba leżeć. Nie wiem, co tu się tego namnożyło tyle. O, już mam siódmy ten poziom. Czy mi tu doradzacie zrobić kolejkę do, do tej wioski, której jest czterysta sześćdziesiąt sześć metrów? To napiszcie po prostu komentarz, czy robić w ogóle. Tutaj też takie jeziorko. I nie wiem, czy wam się podobało. Nareszcie dzień się wstaje, to już te potwory może nie będą tak mnie nękać. Od tej strony pokażę wam. Tam oczywiście ten nasz most. Co też niedawno zrobiłem, co na odcinku pokazywałem wam, bo przed, przedostatnim. I nie wiem, czy wam się podoba, z takie budowla z kobla. O, znowu następny tutaj idzie, ale... Już mogę wam powiedzieć, co będzie w następnym odcinku troszkę, bo... Nie, chyba gdzieś tam wspominałem. To będzie taki po prostu... Mam tam gdzieś koło domku. O Jezu, ile was tutaj jest. Koło domku... Nie, nie. Jak one mnie denerwują, te, te potwory. Jakaś kurwa anarchia po prostu, naprawdę, nie wiem. On się wtedy spali, ale nie, ja go do, do zajebiem. Zajebię cię, kurwo. <laughs> Oczywiście nie przepraszam za te przekleństwa, ale denerwują mnie te potwory. Dzisiaj już chyba ze trzynasty raz zginąłem. Dobra, poszedł bo.
Dobra, ja naprawdę mam dosyć tych potworów. Pokojowe, pierdol się, szybciej. O Jezu, ja zostałem pobijany. Dobra, wracamy do, do poziomu. Niestety, ja, ja chcę spokojnie nagrać odcinek, a te wpychają się świnie jedne. Tak jak na so, jak to na serwerach, tak jest, na przykład Igrzyska Śmierci, bo jak ktoś nagrywa to sobie odcinek, leci za nim piętnaście to osób. No, będziemy kończyć ten, ten odcinek, który już nagrywam trzeci czy czwarty raz. Na tym pięknym obrazkiem, na bu-, nową budowlę. Dobra. Dobra, niech się tam popali. Już, już, koniec, wystarczy. Powyrzucam troszkę tych niepotrzebnych, zbędnych rzeczy. I kończymy odcinek na dzisiaj. Na dzisiaj. To będzie dzisiaj ten odcinek w ogóle. W następnym odcinku fajne pozdrowienia będą na pewno. I pokażę wam pewien mur, co był z... Dobra, dalej to zgasę, żeby mógł to przejść później. Pokazuję wam to, co zrobiłem ostatnio, ostatnio. Nie wiem, czy wam się ten, ta budowla podoba, to jak coś, zapraszam do komentowania, do subskrybowania mojego kanału. Oczywiście tych słynnych łapek w górę, które... O, tutaj jakimś cudem powstał krzyż nawet. I, i zapraszam na następne moje odcinki na pewno z Minecrafta. Jeszcze z Minecrafta trochę będzie odcinków, no. Na